Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Maurycy Nowakowski, wrocławski pisarz, autor powieści Rozdarcie. Moja najnowsza powieść jest dystopią opowiadającą o Europie niedalekiej przyszłości, Europie splątanej siecią totalitarnego systemu, który kontroluje życie w każdych aspektach, na każdym poziomie.
Od godziny 15 kolejna szansa na książkę z autografem. Wydawnictwo SLAS przygotowało dla Państwa spotkanie z Joanną Janą.
Jest to również świat, Europa, w której zakazane jest uprawianie polityki, religii i przede wszystkim sztuki.
Marcin Siekiera będzie mówić o historycznej nazwisk wydawnictwa Agora. Muzeum Miejskie Wrocławia zaprasza na dialog Adam.
Zapraszam po moją najnowszą powieść Rozdarcie do ulubionej księgarni warszawian Multibook.pl.
Adam Wartak i Sylwia Świętek będą wysłuchać wydawnictwa Agora.
Polecam Rozdarcie, Maurycy Nowakowski.
Gorąco zapraszamy po książkę z autografem.